Hej, cześć, witajcie, z tej strony Nygutkowiak i dziś chcę wam, chcę się was spytać, czy wiecie, dlaczego na przykład, jak, nie wiem, obojętnie na jakim trybie, ale jak na przykład wybieram jakąś mapę, no nie, to czy wie, wiecie, czemu mi tak długo ładuje? Teraz jest taka długa przerwa. Jak wiecie, jak to naprawić, czy komendami jakimiś, czy jak to, napiszcie mi w komentarzu, bo to trochę mnie już przeszkadza. Na przykład nie ma mnie na rozgrzewce, albo nie. Jakieś tam. Znaczy na rozgrzewkę tam jeszcze zdążę, na przykład na turniejowym lub skrzydłowym. Chociaż nie, na skrzydłowym zdążę na rozgrzewkę, ale tutaj właśnie widzicie, jak długo, nie? Nie wiem. Nie wiem, jak to naprawić i właśnie się was pytam, więc jak wiecie, jak to naprawić, to napiszcie w komentarzach, a ja wam bardzo dziękuję i przypnę serduszko. Więc cześć.